Witam kochani, dzisiaj szaszłyki drobiowe z piersi, które bardzo lubimy. Najpierw muszę pokroić sobie mięsko na mniejsze kawałeczki i przyprawić. A kupiłam akurat już taką pierś pokrojoną, także będzie mi łatwiej. No, no tam będzie mniejszy kawałek, nie szkodzi. Także muszę teraz sobie poporcjować. I za chwilkę pokroję i będziemy przyprawiać. No i kochani, mięsko pokrojone, teraz przyprawiamy. Akurat mamy sos sojowy. Ten jeszcze od sushi, co nam został. Dodaję. Ja nie wiem, nie ma tutaj łyżeczki na pewno, chyba nie.
No może płaska.
Może płaska. No daję dwie dzisiaj te torebeczki, bo nie dajemy soli w ogóle. Ale jak ktoś nie lubi, może dać sól. Dajemy jedną łyżeczkę startego, no może tu nie ma całej łyżeczki, imbiru startego i startego czosnku. Były trzy ząbki takie średnie. I teraz resztę składników. Troszkę oliwki. Tak nie za dużo, bo jeszcze sezamowy dam. A, to i tak zostanie później, to będzie marynata. I trochę sezamowego oleju.
Najważniejszy.
Tak, ty lubisz go. No tak troszkę.
Sezamowy najważniejszy.
Wszystko na oko.
Niedużo, też łyżeczka.
Troszkę ostrej papryki. Nie za dużo, dlatego że imbir jest dosyć pikantny. To delikatnie z tym. No i słodka wędzona. Tej można dać więcej. I to wszystko, co nam potrzeba do marynaty. Wszystko dobrze wymieszam, przykryję i wkładam do lodówki na co najmniej pół godziny. A w tym czasie przygotuję sobie resztę składników.
Ale jak, kochani, jesteście głodni, to można od razu.
Mm, pachnie. Można od razu, ale my mamy czas i no muszę przygotować resztę.
Będzie lepiej smakować, jak się troszkę przegryzą te smaki.
Tak, tak, do lodówki. No i teraz, kochani, przygotowuję pieczarki. Mam dwa opakowania po dwieście dwadzieścia siedem gram, no to niecałe pół kilograma. Obcinam tylko końce, będę je myła, dlatego że one i tak będą parzone, to i tak nasiąkną wodą. Także tylko końce obcinam, dobrze umyję i wrzucam na wrzątek i dosłownie jak się woda zagotuje, wyjmuję. To nie będą pękały przy nabijaniu na patyki. Kochani, dosłownie woda się tylko lekko zaczyna zagotowywać. Wyłączamy, bo my nie chcemy ich ugotować. Tylko tak lekko sparzyć i od razu odcedzam. Na sitko. I pieczarki teraz sobie przestygną, a ja przygotuję sobie teraz paprykę i cebulkę.
Zobaczcie, kochani, jaka duża cebula, już kawałek zjedliśmy. Będzie za...
Pół kilo waży.
Będzie pyszna, jest pyszna, twarda, pyszna.
Czerwona cebulka.
Do szaszłyku będzie pyszna.
I dalej kroimy.
No i kochani, zaczynamy. Pierwszy leci pieczarek. No zobaczcie, jak się elegancko nakładają. Nic się nie łamią. No i po kolei kurczaczek, cebulka i papryka.
Jak nas, kochani, oglądacie, to pamiętacie, że można parzyć pieczarki. Również można mrozić.
Ale wolę sparzyć.
Parzone są lepsze.
Tak. I tak wszystko po kolei. Ponabijamy sobie patyczki. Piec się nagrzewa już na dwieście stopni. No i będziemy piekli za chwilkę.
Szaszłyki z kurczaka.
Z piekarnika.
Z piersi kurczaka.
Piersi.
Mm. I znowu będzie fajne jedzonko.
Mm, lubimy, uwielbiamy ten szaszłyk, ale jak te piersi pachną, ten o, sesamowy, a i ginger jak pychnie.
Przepyszne. Mm-hmm.
O, imbir.
Imbir.
Imbir, po waszemu imbir po polsku znaczy. Ginger po angielsku.
O, po waszemu.
Po waszemu, po naszemu.
Tak, po waszemu, tak. Po naszemu inaczej, po waszemu inaczej. I pierwsza szpada nabita.
Tak, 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 tak. No jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze cebulki damy.
Jak pamiętacie, poprzednie były z ananasem.
Troszkę ananas był. No tym razem nie.
Dzisiaj bez ananasa.
Takie tylko.
Dzisiaj takie piękne szaszłyczki.
Nie przyprawiałam tych warzyw, tego wszystkiego, dlatego że będziemy potem smarować sosem pod koniec pieczenia.
I następny leci.
No i tak wszystkie porobię.
Po kolei.
Kochani, ja teraz robię same z mięskiem i pieczarkami dla córki, bo nie lubi cebuli. No i za papryką też za bardzo nie przepada, ale kawałeczek jej włożę papryki.
Bo jak nie przepada?
Dla kolorku, dla kolorku.
Okej.
Jak nie jest za dużo, to zje, ale cebuli to nie. Cebulę zawsze wyjmuję. To nie ma sensu dawać, bo ona zawsze ją zdejmuje, tą cebulę. Także jej dwa zrobimy takie.
Tylko
No i gdzieniegdzie tylko troszeczkę pieczarki.
grzybki z pieczarką, to nie grzybki, to pieczarki.
Gdzieniegdzie troszeczkę papryki może być.
I trochę papryczki. Mm, ale piękne szaszłyczki. Niedługo będziemy próbować.
Ładnie. Jeszcze jeden kawałek mięska jej dam i dam jej tą dużą pieczarkę.
Mm, śliczne.
W zasadzie tą dużą to ja na pół przekroję. Jest troszkę za duża. O, i coś takiego. Dwa takie zrobimy dla niej.
Śliczne.
No i kochani, szaszłyki gotowe. Teraz układamy sobie na blaszkę, na ruszcie. Zmieszczą mi się.
Zmieszczą, kochanie, nie ma problemu.
Ten jeden to już taki był zbierany, ten ostatni.
Nie szkodzi, wszystkie są dobre.
O, ten, a właściwie tak. O, ten taki był już zbierany. O, fajnie się zmieszczą. Czekaj, które to są dla córki?
Mm.
Te dwa, ten jeszcze nasz tutaj, a te dwa dla córki. O, pięknie.
Mm.
Pięknie się zmieściły.
Pięknie wyglądają i lecą do pieca.
Ja zawsze troszkę pryskam, wiesz, tak, tak delikatnie, żeby się nam nie przypaliły.
Ja wiem, kochanie.
Tak delikatnie popryskam oliwką. Piec nagrzewamy na dwieście stopni i wkładamy na trzydzieści pięć minut. Potem jeszcze je przekręcimy i zrobimy zaraz sos sobie do nich. I kochani, minęło trzydzieści pięć minut. Nasze szaszłyki sprawdzamy, jak wyglądają. Przekręcimy je na drugą stronę, tak potrzeba. A nie są takie gorące, mogę dotknąć.
Kochanie, one pięknie wyglądają.
Ale teraz je trzeba przekręcić.
Pokurczyły się troszkę,
No to normalne, zawsze tak się dzieje. Ja je jeszcze nie będę smarowała. Ja jeszcze je włożę na pięć minut. Takie przekręciłam. Jeszcze daję na pięć minut, a potem dopiero posmaruję sosem barbecue. Oj, gorące. Kochani, po czterdziestu minutach, w sumie było czterdzieści minut, sprawdzam, wszystko ładnie wygląda. Smarujemy delikatnie sosem barbecue. Nie tyle mięso, co te warzywka, bo nic do nich nie dawałam. Ale mięsko też trochę. I wkładamy jeszcze na pięć minut do podpieczenia.
ale pachnie.
O, papryczka ucieka.
Szkodzi, wszystko zjemy.
Tak delikatnie tylko posmaruję, nie za dużo.
Ale to pachnie, kochanie, normalnie nie mogę.
Mm. No jeszcze chwilkę.
Mm.
Czekaj, to Agi są to troszkę dla córki też.
Od Agi, naszej córki.
To też troszkę jej dam tego sosu.
I za chwilkę będziemy próbować.
I tylko delikatnie. Jeszcze mi zostało troszkę, ale to nie szkodzi. To jest za dużo, ja nie chcę.
A później można posmarować.
Można jeszcze później sobie. I teraz jeszcze na pięć minut lub tylko na górną grzałkę na jakieś trzy minutki. Ja może dam tylko na górną na trzy minutki. No i kochani, szaszłyki gotowe. Odrobina szczypioreczku.
Mmm, jak pięknie pachną. Na pewno będą pysznie smakowały. A do tego tylko dla mnie sałatka, bo mąż nie chce dzisiaj sałaty. Ja dodałam sobie parę ziemniaczków malutkich dzisiaj do sałatki.
Ja, kochani, wolę szaszłyczki.
Za chwilkę, niech troszkę, pięć minut muszą przestygnąć.
Ja to mógłbym od razu.
No ja nie, o gorące. Mm, ja tylko spróbowałam paprykę, wiem, że będą pyszne. Mm. Smacznego, kochani. Do następnego. My sobie zaraz pojemy.